Ona mi pierwsza pokazała księżyc. I pierwszy śnieg na świerkach. I pierwszy deszcz. Byłem wtedy mały jak muszelka, a czarna suknia matki szumiała jak morze czarne. Noc. Dopala się nafta w lampce, lamentuje nad uchem komar. Może to ty, matko, na niebie jesteś tymi gwiazdami kilkoma. Albo na jeziorze żaglem białym, albo falą w brzegi pochyłe. Może twoje dłonie posypały mój manuskrypt gwiaździstym pyłem. A możeś jest południowa godzina, mazur pszczół w złotych sierpnia pokojach. Wczoraj szpilkę znalazłem w trzcinach od włosów. Czy to nie twoja? Ciemne olchy stoją na moczarze, rozsypuje się w mokradłach próchno. Ej, rozświstał się wiatr na fujarze, małe gwiazdki nad olchami zdmuchnął. Mała myszka przez ścieżkę przebiegła, drogę mleczną nietoperz wymierzył i wiatr ucichł nagle i zza węgła z fajką srebrną w zębach wyszedł księżyc. Rozświeciły się świeceniem wielkim chmury, dziuple, żołędzie i sęki, jakby cały świat był srebrnym świerkiem, srebrnym bąkiem grającym piosenki. Listki drżeć zaczynają, ptaki w ton uderzają, słońce wschodzi nad knieje, serce jak śnieg topnieje. Listkom rosnąć, opadać, ptakom też wiecznie nie żyć, słońcu wschodzić, zachodzić, sercu gwiazdy i skrzypce. Jak pudełko świeczek choinkowych, nagle w ręku, gdzieś od dna kredensu, myśli nagle tak wchodzą do głowy, serce trącą i sercem zatrzęsą. Świeczki takie kupowała mama. One drzemią, w nich śpi piękny zamiar. Tylko rozwiń je i tylko zapal, a zobaczysz, co z tego wyniknie. W świeczkach błyśnie drogiej twarzy owal, matka palec wzniesie, wiatr ucichnie, matkę w ręce ucałuj i włosy. Potem śniegu po uliczkach rozsyp, żeby błyskał się i żeby chrzęścił. Potem wszystkie światła, co migocą, do walizki zamknij, otwórz nocą, jeśli w drodze spotka cię nieszczęście.
Lato w lesie, ciemność zielona w świerkach, szałwia zajęczy szczaw. Niebo obłoki zdejmuje, ptak zerka, trzmiele brzęczą wśród traw. Motyle żółte i białe jak latające listy, cisza i światło. A tam dalej i dalej, za tym pagórkiem piaszczystym też jest lato. Niebo to jest małe miasteczko w niedzielę. Gwiazdy gapią się na ziemię z okien, a wiadomo, że gwiazd jest wiele i że wszystkie są niebieskookie. A tam, w rogu, w mieszkaniu z balkonem, w jednym oknie, gdzie kwiat czerwony, a to drugie okno z drugim kwiatem. Tam ty mieszkasz i pogrzebaczem fajerki przesuwasz i płaczesz, bo tak długo czekasz mnie z obiadem. Idę do ciebie, w twoją zieleń i w twoje śniegi i w twój wiatr. W twój niezmierzony idę świat, gdzie pory roku na twej dłoni trojaka jak ślązaczki tańczą i kurz się wzbija, skrzypi wóz, odyniec biegnie przez mokradła i jeleń rośnie pośród światła, co dzwoniąc, bębniąc, tarabaniąc, zaspane gwiazdy strząsa z brzus. Jesień to skrzypce potłuczone, bezradna myśl nad ćwiercią smyczka. Zima to plecy twoje białe, lato jak złota rękawiczka, którą porzucił w sadzie Jan, ten Kochanowski, co mu łyżką wystarczy stuknąć, a już wszystko tańcuje, niebo się otwiera, niebo niebieskich pełne piór, truchleje wilk, basuje bór, głosem Szekspira i Homera. Ze srebrnych księżycowych jezior delfin wysuwa ucho, jesiotr słuchaniem skraca sobie pobyt, a z lasu truchcik sarnich kopyt. Z rybackich ognisk bucha dym, skwierczy na sadle płotka żółta. To w wierszach Jana tak i w nim zakotwiczona moja nuta. I wszystkie, wszystkie, wszystkie muzy, bemole wszystkie, rytm i rym, i księżyc, mój ubogi kuzyn, co na telegraficznych drutach nocą nabija sobie guzy. But zgubił, choć jest cały światłem, we łbie rozumu ani szczypty. I nieskończonym sznurowadłem wplątał się w moje manuskrypty.